Andrzej Trzebiński, Liryk o miłości. Miej już oczy zielone, mówię. To nic. Zielone? Pytasz, to znaczy jak? To znaczy w jaki sposób? Zielone. O tak, Anno, aby w nich był głos i usta mogły być bez głosu. Zielone niby drzewa w ulewie deszczu ziaren, jak gwiazdy, których ogień góruje nad ciężarem, że lecą ogniste w górze. To właśnie tak. Miej już ramiona słoneczne, mówię. Trudno, miej. Słoneczne? Śmiejesz się. To jest żart i to zupełnie niemożliwy. Więc dobrze, obejmij razem z człowiekiem słoneczny dzień. Wtedy szczęście to nie będzie niepokoić czy dziwić. Nie będzie, jak mnie niegdyś, niepokoić. Szeroki, zbyt szeroki gest ramion twoich, bo gdy ramiona po to są tak szerokie, by objąć słoneczny dzień, to nie boli. Miej już lekki, dziewczęcy krok. No, trudno nawet, gdy odchodzisz. No trudno nawet, gdy odejdziesz. Miej lekki krok i lekką sukienkę. Przecież trzeba się w końcu zgodzić, że musi być coś bardzo lekkiego, gdy wszystko na świecie jest ciężkie, gdy życie jest ciężkie i myśl, i gwiazdy mają swój ciężar. To dziwne. O Anno, uwierz. Och, przecież to sama wiesz. To dziwne i bardzo trudne, ciężkie, ale nic ponadto, bo że pierś, własną pierś ma się rozdartą, to za to oczy ma się zamknięte i chmurne. I choć kto ujrzy ranę, nikt nie ujrzy cierpienia, cierpienia ani niczego, ach, ani niczego ponadto.
To nie był kaprys serca, to był miłości realizm, gdy miłość tak opęta, świat odrobinę upada, więc aby wzniósł się nadal, mówię twardo, bezwzględnie i bez żartu, miej oczy zielone, ramiona słoneczne i krok miej lekki nadal. Czytał Bogdan Dmowski.